Dzień dobry wszystkim, zapraszam do komentarza z gry z IGLO z sezonu dwudziestego. Tutaj mamy grupę I i czarnymi gra Meduz, białymi ToadDrago. Gracze, których nie komentowałem jeszcze, więc może się coś ciekawego dowiemy tutaj o ich grze. Pierwszy ruch w D trzy nie jest to ruch standardowy, nie jest to ruch Joseki. Może to być takie troszeczkę konfudujące, bo kiedy biały kamień jest w C sześć, no to wtedy jest to Joseki, to znaczy się gra się taką sekwencję i powiedzmy wychodzi coś w tym rodzaju, tak? To jest Joseki, równa sytuacja, białe mogą grać gdzieś indziej. I w grze wyszło coś bardzo podobnego, bo cała ta sekwencja działa tak samo, tak samo jak wcześniej, gracze grają dokładnie to samo. Różnica jest taka, że tutaj kamień, który normalnie był w C sześć, on teraz nam się zrobił w D, w D sześć. No i jeżeli to, to jest tylko jedyna zmiana w tym Joseki, to trzeba tylko się zastanowić, czy to jest dobre, do, zamiana dobra dla białych, czy dla, dla czarnych. I najłatwiej to widać, kiedy sobie zastanowimy, co czarne będą tutaj dalej grały, bo takim normalnym ruchem kontynu-, kontynuującym jest złapanie tego kamienia, tak, w jakiś taki sposób. No i tu już widać, że ten kamień w D sześć jest o wiele lepszy niż w C sześć, tak? Wyobraźmy sobie ten, ten kamień o jeden niżej, o jedno przycięcie niżej. No to jest to zdecydowanie gorszy kształt niż, niż tutaj. Dlatego w D sześć biały raczej ma lepszy ten kamień. Są tam inne jeszcze możliwości grania tutaj, kontynuowania, ale na przykład białe mogą tu, tu dograć, ale wtedy ten kamień w D sześć też stoi ok. Tak? Czyli generalnie mówi się, że po prostu D sześć stoi trochę lepiej, więc nie gra się tego Joseki. Nie jest to duża różnica, ale, ale jest to różnica istotna, więc starajmy się nie grać. W takim razie, co, jak inaczej tutaj grać? No, najbardziej popularnym, popularnym sposobem grania dla komputerów jest to. I na przykład po połączeniu wchodzimy do rogu. Problem jest taki, że tutaj może być dużo innych ciekawych odpowiedzi białych, nie? Na przykład taka, taka. Są to bardzo rzeczy skomplikowane, zachęcam, żeby się trochę w nie wkręcić, ale jeżeli nie chcemy i nie wiemy, jak tu się gra, no to można też normalnie wejść tak. Tak? To jest ruch, który może teraz już nie jest jakoś taki bardzo popularny, ale jest jak najbardziej w porządku. Dobra. W grze poszło to prawie Joseki z zamianą białych kamieni, białych kamieni i białe pchnęły. Pchnięcie możliwe, że jest zbyt wcześnie. Białe grają to Joseki wtedy, kiedy chcą dostać centę, chcą zagrać gdzieś indziej, albo kiedy chcą brać po lewej stronie wpływy. No i problem jest taki, że po lewej stronie jeszcze nic nie ma, więc to nie jest tak, że nam się śpieszy z tymi wpływami, a białe tutaj zagrały tak, jakby coś tam chciały od razu po tej lewej stro-, st-, stronie tworzyć. Jeżeli nawet czarne odpowiedziały, odpowiedzą tak spokojnie, no to wtedy to jest po prostu równa wymiana, Trzy, trzecia na czwarta linia i białe jeszcze pchają od tyłu, więc zaraz czarne będą mogły zagrać Hanę i nagle się okaże, że wejdą na czwartą linię, czyli na pustej planszy albo na prawie pustej planszy to to nie jest za dobre. Swoją drogą jak najbardziej poprawnym jest zagranie tutaj Hane. W tej sytuacji zazwyczaj się gra Hane. Białe tną, ale ten kamień to ra- raczej będzie poświęcony. Tutaj nie da się go w jakiś łatwy sposób uratować. Plan jest taki, żeby, żeby dostać jakiś po prostu zewnątrz za, za ten kamień, nie? Coś takiego. Dobra. Czarne zagrały spokojnie, co też jest ok. I białe zagrały gdzieś indziej. No lepiej tak niż kontynuować, bo kontynuowanie tutaj nie byłoby takie istotne. Jest to pewnego rodzaju joseki. Kiedyś takie kopnięcia w biały kamień były te, uważane za nie za dobre. Te wymiany takie tych trójkątów, trójkątnych kamieni na siebie to też nie, nie uważano za jakieś bardzo dobre, ale teraz komputery mówią, że też to jest ok. O, yy, takie podejście. O, takie, takie podejście to nie, nie grywa się i też musimy wiedzieć dlaczego, szczególnie na, na pustej planszy. Yy, za łatwo tutaj oddaje się róg. W sytuacji, kiedy przeciwnik ma Hoshi, punktem, e, słabym punktem jest Sansan. No i te, w ten Sansan prędzej czy później trzeba grać. Nawet jak nie gramy od razu, chociaż jest to jak najbardziej poprawny ruch w tej sytuacji, e, tylko zagramy tu, no ale no to wtedy cały czas ten Sansan istnieje tam, na przykład białe sobie będą chciały budować po lewej stronie, to wejdziemy do Sansana i mamy dużo punktów w rogu zabranych białym, więc jesteśmy zadowoleni. E, mniej lub bardziej będzie czarny chciał kiedyś ten Sansan zagrać, to jest słaby punkt. Natomiast jak zagramy w ten i białe zagrają Sansan, no to już tego rogu białym nie zabierzemy. Możemy wzmocnić ten kamień i białe się wydłużą. I tu już w rogu nie ma absolutnie żadnych możliwości na wchodzenie. Rozwijamy się gdzieś tam na bandzie, powiedzmy, zróbmy taką wymianę. No i białe trochę za łatwo ten róg dostały. Tak? Nie, nie wykorzystaliśmy słabości w Sansan. W grze zagrały białe od zewnątrz i rozumiem, że to była kontynuacja idei tworzenia po lewej stronie, także dostaliśmy wpływy i tworzymy po lewej stronie, przy czym granie w C siedemnaście jest po prostu lokalnie zdecydowanie lepsze, więc warto, warto było to zagrać. Mhm. Jak zagramy z tej strony, to zazwyczaj wraca to jakieś do, do Joseki, tak jak wróciło to w naszej grze, wróciliśmy do Joseki, tylko trochę w innej kolejności. Białe tak naprawdę miały też możliwość tutaj połączenia się i wydaje się, że tą, tą możliwość powinny wykorzystać, ponieważ my chcemy po lewej stronie tworzyć, ona jest bardziej interesująca niż ta górna, tak? To było coś, czego się spodziewaliśmy. W grze białe wróciły do Joseki. No i problem jest taki, że to Joseki jest ze złej strony, tak? Bierzemy wpływy nie na tą bandę, którą chcieliśmy, na lewą chcieliśmy, a teraz wzięliśmy na górną.
I do tego jeszcze zostało wybrane to Joseki, w którym czarne bierze ponnuki po lewej stronie. No i jeżeli chodzi o kierunek, to na pewno nie jest to dobre dla białych, tak? Białe miały tu jakieś wpływy, miały nadzieję od nich tworzyć, poświęciły trochę punktów tutaj na dolnej bandzie, żeby, żeby, żeby te wpływy dostać. No a teraz czarne mają ponnuki dokładnie tam, gdzie, gdzie białe chciały, yy, chciały coś tworzyć. Dodatkowo to Joseki, które mamy tutaj u góry po lewej, może ono nie wygląda, ale raczej jest dla czarnych yy, troszeczkę lepsze, tak? Bo czarne mogą teraz zagrać tenuki, a jak nie zagrają tenuki, to dograją taki bardzo duży ruch i mają mocny kształt. Natomiast białe jeszcze mają aji, aji w rogu. Yy, więc yy, żeby zagrać to Joseki, zazwyczaj musimy mieć jakiś powód, dlaczego chcemy je grać. A tutaj nie dość, że to lokalnie nie jest dobre, to jeszcze tak globalnie w porównaniu do innych kamieni też nie jest zbyt wspaniale. Czarne się rozwinęły. Zazwyczaj się gra właśnie w to D czternaście. Te D czternaście uruchamia aji w rogu. Załóżmy, że tam białe coś zagrałyby i czarne mogą się wydłużyć, na przykład zagrać Hanę. To jest bardzo denerwujące Hanę, na które ciężko odpowiedzieć. Bardzo często białe będą musiały wrócić w ten sposób. Nie? I łatwo będziemy mogli wchodzić w górną część yy, moją białego, czy tam w górną bandę białego. Więc D czternaście to taki niepozorny ruch. Myślę, że wielu z nas by tego samego, sama się nie domyśliła, że to jest ruch, który trzeba tutaj zagrać. Zamiast rozwinięcia gdzieś na lewej bandzie, ale tak, to jest ruch Joseki najbardziej istotny w tym, w tym kształcie. No, na razie gra prze, przeszła na inną stronę planszy, zrozumiałe. Górna banda jest dość ciekawa, tutaj na przykład bardzo duży ruch jest w E trzynaście, ale pamiętajmy, że czarna grupa jest super bezpieczna, więc to nie jest tak, że ją atakujemy w jakiś sposób, tak? Dlatego nie, nie trzeba tego grać od razu. Mhm. Duże. Takie Hane może się wydawać wszystkim, że to nie jest dużo punktów. Natomiast po połączeniu najważniejsze jest to, że nie ma już tutaj Aji w Sansanie, tak? Jak powiedzieliśmy sobie, że jak przeciwnik ma, miał kamień Hoshi na początku, to bardzo często Sansan będzie tym kluczowym punktem. No i walka będzie o to, czy on będzie działał, czy nie. I tutaj już nie działa. Nie jestem pewien, czy ten ruch w S sześć jest największym ruchem. Mo- można było po prostu rozwijać dolną bandę, tak? Wchodzić po prostu jakoś tutaj, tak? Szczególnie, że jak się złapie kamień w C cztery, to jeszcze białe nie mają oczu, nie? To jest taki dodatkowy plus tego, czy tam wchodzić na górną bandę. Ale jest to większe niż się większość z nas spodziewa, ten ruch w S sześć. Warto znajdywać takie ruchy, które nie wyglądają na duże, ale są większe niż w rzeczywistości się wydaje, bo no, jakby łatwo ich by pominąć, tak? I często się popełnia błąd, nie doceniając takich ruchów.
Dobra. R osiemnaście jest taką inwazją bardzo odważną. Problem jest taki, że białe trochę tutaj wzmocniły czarne już, dały tam, zrobiły jakąś taką wymianę i to sprawia, że czarne są trochę mocniejsze. Gdyby tej wymiany nie było, czyli tutaj, to jest bardzo dużo aji i prawdopodobnie białe powinny tu zagrać od razu, w ogóle w Sansan. Tutaj nie ma się co przejmować, to Sansan jest punktem słabości. No i pomysł jest taki, że jak nas rozdzielą, to będziemy walczyć w tę stronę, możemy rozciąć, tak? I jest troszkę problem, bo czarne nie wiedzą, których, które kamienie mają ratować, nie? Normalnie jeszcze może by sobie poradziły, no ale mamy jakieś tam wsparcie z tej strony, nie? To też bardzo pomaga w walce białym. Czyli jest tutaj bardzo dużo aji. Możliwe, że czarne by musiały zagrać jakoś tak bardzo spokojnie i spolegliwie. Jakoś tak na przykład. Tak. No ale to byłby sukces dla białych bardzo duży, więc yy, nie bójmy się grać tego Sansana. No ale jeżeli właśnie zrobimy wymianę, tak jak tutaj, no to, to już te słabości, yy, które wcześniej pokazywałem, nie działają tak wspaniale i potem może ta, nasz czarny po prostu rozciąć, tak? Jest to dość skomplikowane, ale powinny sobie jakiś czarny poradzić. Na szczęście dla, yy, yy, dla białych czarne nie odważyły się przeciąć, bo tutaj w tej sytuacji też można i wydaje się, że białe sobie nie poradzą. Czarne zagrały tak, no to trochę, trochę za łatwo dla białych. Wyszły jeszcze w sento do tego, co jest najgorsze. Mm. I białe dogrywa, dogrywają po lewej stronie. Ten ruch w C osiem nie jest wcale taki duży, tak? No bo już pomijając to, że tutaj nie ma za dużo punktów, tak? I biała grupa też jest dość jednak bezpieczna. Ona nie jest jeszcze w, w, w niebezpieczeństwie. Ale równie ważne jest to, że czarna grupa u góry jest zupełnie żywa, tak? Tutaj nie, nic się nie dzieje, więc ten ruch zupełnie na nią nie, nie naciska. Wydaje się, że były większe ruchy na planszy. Pierwszy, jaki przychodzi mi do głowy, to po prostu rozwijać górną bandę. Górna banda jest teraz najciekawsza. Tam jest, tam się dzieje najwięcej, tam jest najwięcej potencjału, tam można o coś walczyć. To jest taki ruch, który bym rekomendował. Już zagraliśmy tu i czarne wyskoczyły. Trochę ten wyskok wolny, tak jak powiedzieliśmy, już czarna grupa jest całkowicie żywa, więc o wiele ważniejsze jest to, żeby na przykład zredukować górną bandę. Tak? To jest to, jest to, czego byśmy chcieli. W grze białe dostały ten ruch w E trzynaście tak jak chciały. I teraz czarne próbują zainwadować. Warto pamiętać o tej wymianie, to jest coś, co łatwo zapomnieć, że trzeba zrobić. Jakieś komputery nawet polecają, żeby to zrobić od razu. Od razu tą wymianę bez, bez czekania na, na, na jakieś inne ruchy. C osiemnaście na B osiemnaście i wtedy mamy jakiś A G I w tych okolicach, tak? Tutaj jakieś ruchy mogą, wszystkie te ruchy mogą być sente, mniej lub bardziej.
W grze czarne zaczęły tworzyć, a później zignorowały. I to wydaje się jakąś dużą niekonsekwencją i to taką kosztowną niekonsekwencją. Zaraz powiem, sobie powiem dlaczego. No jeżeli nie chcemy ratować tych kamieni, to już yy, zapłaciliśmy za nie cenę. Jakby weszliśmy na przykład na imprezę i zapis-, wpłaciliśmy wpisowe, a później się z niej, z niej wyszliśmy, tak? Wpisowe to jest ta, tutaj ta wymiana, o, te, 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 ta wymiana trójkątna. Ta wymiana jest kosztowna. Dlaczego? Załóżmy sobie, że tej wymiany by nie było, to w przyszłości czarne mogą zagrać A szesnaście. I nie bardzo mo-, białe mogą zagrać tu, bo zginą, więc prawdopodobnie białe będą musiały zagrać coś takiego, nie? Czyli mamy jakąś taką wymianę, która jest yy, korzystna dla czarnych. Ewentualnie białe czasem mogą grać tu, jeżeli boją się o Aji na górnej bandzie. No, ale to wtedy to w ogóle już mo-, mogą czarne wchodzić daleko. Więc yy, te wszystkie kombinacje zostały stracone, tak? Jak teraz czarny zagrał tą wymianę, to teraz po tym biały po prostu odpowiada tu. Wydaje się to może niedużo, no ale jest to jakaś cena, którą musieliśmy zapłacić. Czarne ją zapłaciły, a później nie chciały kontynuo-, kontynuować tam u góry, więc tutaj kosztowna nie, niekonsekwencja. Mhm. Przeszliśmy na ten prawy dolny, prawą dolną część planszy i tu jest bardzo dziwny ruch w, w P siedem. Jest, została zrobiona wymiana, która kształtowo jest strasznie wyglądająca, tak? Białe tak rozcinają czarne jak, jak nóż w maśle. Dodatkowo pozwala białym zbić w przyszłości ten kamień w R siedem, tak? A to są jakieś też punkty, bo grozimy kolejnym zbiciem. No i ten kamień w P siedem za bardzo nam nie pomaga. Nie jest to dobry sposób grania. Takich wymian, w które, które są co prawda sente, ale no, tracimy coś na nich, no to nie chcemy zagrywać. Rozumiem, że czarne chciały rozbudować dolną bandę, ale do tego nie trzeba robić takich wymian, tak? Tutaj czarne dograły i tak i wyszły w gotę. To dlaczego nie zagrać po prostu tutaj? Zwrócę uwagę, że w przyszłości, w dowolnym momencie czarne mogą tę wymianę zrobić, jeżeli będzie im się to podobało. Dodatkowo prawdopodobnie nie będą chcieli te, nie będą chciały, chcieli tę wymianę robić, bo dzięki tej, dzięki brakowi tej wymiany na przykład takie cięcia są niemożliwe. Tutaj jest cięcie, to tutaj nas łapiemy, nie? Więc y, ta wymiana robi dużo, dużo złego dla czarnych. I ruch taki normalny w O sześć jest jak najbardziej y, poprawnym ruchem tutaj do rozwijania dolnej bandy. W grze trochę straciliśmy na tych wymianach wszystkich. Białe i tak zainwadowały, no bo to wygląda jak dobry plan.
I białe uciekają. Tu będziemy mieć do czynienia z trochę podobną sytuacją i z podobnym kształtem, który ja lubię nazywać nożem w maśle. Mam czarne kamienie, a między nimi taki nóż. No i prawie zawsze taki kształt jest niedobry dla czarnych. Zaraz sobie porozmawiam, dlaczego czarne to zagrały, bo jakiś tam powód widocznie był, ale ten powód był niedostatecznie istotny. Powód był taki, że czarne uznały, że teraz się połączą pod spodem i wezmą teren, tak? Że jak białe zagrają tu, to rozcinamy i, i, i to wszystko jest nasz teren. No, jak można zobaczyć, ten, ten plan nie zadziałał zupełnie. Białe złapały dwa kamienie. To w ogóle jest największa strata dla czarnych w tej, w tej grze. To, co się stało na dolnej bandzie, to był po prostu bardzo, bardzo kosztowny misread. I ja tylko podpowiem, że jeżeli chcemy unikać takich rzeczy, musimy po pierwsze starać się grać dobre kształty. Jeżeli gramy złe kształty, tak jak tutaj, czyli mamy nóż w maśle, to musimy być całkowicie pewni, tak stuprocentowo, że, że to nam pomaga, tak? Czyli jeżeli na przykład policzyliśmy sekwencję, jesteśmy jej pewni i wiemy, że, że ona działa, no to możemy grać brzydkie kształty. A jeżeli na przykład sekwencja jest za długa, za trudna dla nas, albo yy, nie jesteśmy w stanie jej policzyć, albo liczymy i nam nie wychodzi, no to nie można grać brzydkich kształtów, tak? No bo zagranie brzydkiego kształtu to jest takie podjęcie ryzyko. No jak nie, nie jesteśmy pewni, że to ryzyko się opłaci, to po prostu nie róbmy tego. W drugą stronę, jeżeli przeciwnik nam zaczyna grać ruchy, które myślimy, że nie działają, no bo zakładam, że czarne zakładały, że, że łapiemy, tak? To musimy być jeszcze bardziej tacy podejrzliwi, tak? Wtedy trzeba poświęcić więcej czasu na doliczenie. W tym momencie, gdyby czarne doliczyły, że to nie działa, to mogłyby jeszcze po połączyć i sytuacja nie byłaby taka straszna. Nie, nie jest to idealny kształt, ale jeszcze można tutaj grać. Natomiast w tym momencie, jak już przecięliśmy, to już nie było odwrotu, tak? Więc jeżeli policzymy jakąś sekwencję i przeciwnik gra tak, jakby ona nie działała, to zawsze warto to policzyć jeszcze raz. Ja wiem, że powinno się bardziej ufać sobie niż przeciwnikowi, ale, ale czasami przeciwnik coś mądrego nam podpowie. Tak jak tutaj na przykład, że, że, że umieramy. Zdarza się. Ostatecznie białe tutaj całkowicie są żywe na dole, nie? To jest duża strata i to żywe są w sente, więc duży, duży sukces dla białych. Mhm. Dobra, już tutaj nie, nie jest tak łatwo się wrócić, ale zanim, zamiast kończyć powoli nasz komentarz i mówić, że tutaj już nie ma co robić dalej, porozmawiamy sobie chwilę o tym, co robić, kiedy na przykład zagramy jakąś sekwencję, która zupełnie nie działała i stracimy bardzo dużo punktów, tak jak to czarne miały. Najważniejsze jest to, żeby to rozpoznać, żeby, żeby jakby zdać sobie z tego sprawę. Na razie spróbować wszystkie nasze emocje, złości, smutku i tak dalej powstrzymać i zastanowić się, Jak duże to było. Jeżeli to było dość duża strata, to musimy przy-, zacząć inaczej myśleć o grze. To nie jest już tak, że jest gra równa i staramy się grać jakieś normalne ruchy, które mają sens, tylko bardziej y, staramy się wrócić do gry, a do tego potrzebne jest podjęcie jakiegoś ryzyka. I trzeba przyjrzeć się planszy i poszukać, gdzie takie ryzyko trzeba, y, trze-, trzeba będzie podjąć. Czasem jest to jakieś na przykład nasze mojo, które zamiast zabezpieczyć, to jeszcze powiększamy, żeby przy-, zmusić przeciwnika do inwazji. Czasem jest to mojo przeciwnika, gdzie chcemy zainwadować i przeżyć tam, gdzie się nie powinno. A czasem jest jakaś słaba grupa, którą chcemy mocno zaatakować i może nawet zabić, nie? I, i jak tutaj się przyjrzymy, to są jakieś grupy, które teoretycznie nie są żywe i można je rozsiać, na przykład tu i tu, ale jest to bardzo trudne. Więc y, chciałoby się coś u góry zrobić, bo też czarne nie mają jakiegoś miejsca na robienie większej liczby terenu, jakiegoś większego moja. Zostaje tylko to mojo u góry białych. Y, no i trzeba tam po jakoś po prostu zainwadować i coś wykombinować. Czyli całe teraz wysiłki czarnych powinny być na tym, żeby coś spróbować zrobić u góry. I tutaj tego, ten plan zupełnie nie, nie, nie został poruszony. To znaczy czarne coś tam próbowały, ale w końcu wróciły w inne miejsce, ale tutaj też są takie ruchy, które nie grożą białym niczym, niczym poważnym. Nie? To jest taki problem. Tak, na przykład ten ruch nie, nie, nie grozi białej grupie. Może nie było tego widać na początku, ale biała grupa na dole jest żywa, więc zupełnie się nie musi przejmować. I niestety przez to niedopatrzenie czarne straciły jakiekolwiek szanse na powrót tej gry, tak? Bo gra toczyła się dalej i naturalnie białe otoczyły to, to moje sobie u góry, no i tego małego już tam się nie da zainwadować. Nie ma też słabych grup do zaatakowania. Czarne coś tam próbowały przeżywać, ale to już jest zdecydowanie za późno. Gdybyśmy takie przeżywanie, przeżywanie zrobili tam kilkadziesiąt ruchów wcześniej, no to może coś by się tam udało, nie? Na przykład yy, zamiast tego ruchu można próbować tu, można próbować nawet tu, taki dość agresywny ruch, nie? Coś tutaj trzeba kombinować, żeby, żeby coś, coś się udało wrócić do tej grze, inaczej to nie, nie będzie po prostu szans. No jak białe otoczyły górę, to już był koniec. Za dużo punktów po prostu białe mają i nie, nie ma gdzie nadrobić. To podsumowując jeszcze yy, tą, tą, tą grę, mamy tutaj parę joseki, które warto pamię- pamiętać. Tutaj nie, raczej nie gramy tego joseki, kiedy, kiedy D sześć jest tutaj kamień. Zachęcam, żeby wchodzić do rogu, tu albo tu, jeżeli jesteśmy trochę bardziej odważni. Ym. Tutaj zachęcam, żeby jeżeli tylko plansza jest dość pusta, no to ty, ty, tylko do rogu wchodzimy. Do rogu jest lokalnie lepiej, dostajemy dużo terenu białymi, tak? I dlatego też się nie podchodzi w C szesnaście czarnymi, tak? To jest ruch, który, którego się, który się rzadko widuje. Czasem w niektórych grach tak, ale trzeba wiedzieć, że to pasuje do sytuacji. Taki ruch sytuacyjny.
I z Joseki też pamiętajmy, że D czternaście to jest ten ruch, który chcemy zagrać. Niepozorny ruch, który jest bardzo, bardzo istotny w tym kształcie. Bardzo istotny w tym kształcie. No i może na koniec przypomnę o tym, że jeżeli coś nam nie wyszło, jeżeli mamy jakąś sekwencję, która traci nam dużo, szukajmy tych szans, tak? I szukajmy je w mądry sposób, tak? Czyli szukajmy miejsca, w którym można w-, w-, zrobić jakieś ryzyko, zrobić jakąś taką ryzykowną akcję, yy, coś tam może przeżyć, coś tam może zabić, w zależności od tego, jak jest na planszy. W tym przypadku chodziło o przeżycie, przeżycie u góry, czyli od razu trzeba myśleć o tym przeżyciu u góry. Czasem może warto jakoś przygotować, nie? Na przykład spróbować tutaj rozciąć, zmusić białego do jakiegoś tam przeżycia i wtedy inwadować, bo będzie łatwiej, nie? Ale to jest wszystko kwestia jakiegoś tam zaplanowania i przemyślenia. Tyle ode mnie o tej grze. Mam nadzieję, że się podobało i zachęcam do grania. Kolejna, ko-, kolejny komentarz będzie z grupy, y, z rundy czwartej, więc zapraszam do, y, tutaj rozgrywania. Dzięki za wysłuchanie i do usłyszenia następnym razem.